Kamilla Baar o wyroku w sprawie Marka Bukowskiego i Teletubisie, które wracają po 14 latach. Cześć, witajcie, zapraszam na flesz filmowy. Kamilla Baar skomentowała wyrok w sprawie Marka Bukowskiego, partnera z planu seriali Na dobre i na złe oraz Na krawędzi. Przypomnijmy, że prokuratura umorzyła śledztwo przeciwko aktorowi, który został zatrzymany w 2014 roku. W samochodzie Bukowskiego znaleziono wówczas 4 gramy marihuany. Teraz do całej sprawy na swoim Facebooku odniosła się Kamilla Baar.
Już nigdy nie chcę się z tobą rozstawać w ten sposób.
Dzisiaj cieszę się, że Marek, który stara się żyć porządnie, najlepiej jak potrafi, a wiem to o nim dobrze, wychodzi ze strasznych tarapatów. Z tarczą, nie na tarczy. Tak się powinno załatwiać sprawy w tym kraju, napisała aktorka. Dobre wieści mamy również dla dużo młodszych widzów. Teletubisie wracają z nowymi odcinkami po 14 latach. Będzie je można obejrzeć na kanale CBeebies. Pojawią się jeszcze w tym roku. Twórcy zapowiadają zupełnie nową oprawę, w tym m.in. odświeżoną szatę graficzną. Zabraknie doskonale znanego najmłodszym widzom szarego telefonu. Bez zmian pozostaną natomiast główni bohaterowie. Do produkcji dołączył również Jim Broadbent, który ma na koncie Oscara za rolę w filmie Iris.
Głowa, ramiona, kolana, palce, kolana, palce. Głowa, ramiona, kolana, palce, kolana, palce. Oczy, uszy, usta, nos.
I na koniec nasz serwis, w którym dzisiaj zastanawiamy się, jak twórca serialu Mad Men poradzi sobie po zakończeniu produkcji. Polecam Onet Film i kolejne flesze. Do zobaczenia. Cześć.